Wróżka Baja, 1000 bajek znam. Otoczcie mnie kołem. Podejdź bliżej tu. Milenka, przysuń się tutaj. Coś wam o nich opowiem. Dawniej, kiedy byłam mała, przedziwne rzeczy się działy. W górach żyli czarodzieje. Słoń był w tańcu wodzirejem. Ryba tańcowała z rakiem. W kątach każdej wiejskiej chaty żyły takie maciupeńkie skrzaty.
Taty.
Wróble uprawiały pole, niedźwiedzie uczyły się w wiejskiej szkole. Wilki pilnowały owiec, kutokozy w Pacanowie. Żółw miał zaprzęg z czterech śledzi. Ryś szył futro dla niedźwiedzi. Psy się przyjaźniły z kotem. Pchła latała samolotem.
Latała samolotem.
Kury niosły złote jajka. Gdzie to wszystko było? Jak myślicie? W czym?
Bajkach.
W bajkach, tak. W tym dziwnym świecie kiedyś daleko, za siódmą górą, za siódmą rzeką jaśniej się skrzyły słońca promienie. Gadały ptaki, żyły kamienie. W głos ludzką mową ropucha skrzeczała. Zwierzęta miały rozum człowieczy, bo też i nieraz w zwierzęcym ciele zaklęty ci ludzie żyli lat wiele.